Dzień dobry, dzień dobry. O, Nostromo. Dzień dobrze, dobrze. Na rozjazdach generalnie dzisiaj.
O, będziemy wygani. Będziemy, będziemy wygać.
Gram dziadem i jeździłem dziadem.
Plaga.
O kurwa.
O! O kurwa, to widzę, że na poważnie gramy.
Myślałem, że ci się da wskoczyć. Jak...
Żyga silniki.
Jimmy zaraz.
Nie! Nie widziała mnie! <laughs> Ja się tu... Ona w ogóle idzie i żyga wszystko, kurwa. Ona jest po dobrym melanżu, Jimmy. To jest chyba twój kolega. Albo koleżanka.
Koleżanka, koleżanka.
Ale ty też żyga.
Gdzie się gani?
No ona wszystko żyga, kurwa. Ja się skryłem za taką tą ścianeczką, a on szedł i kurwa żygał wszystko wokół <laughs> normalnie. Jak po dobrej bibie.
No to mocny melanż.
Grube melo.
Nie respektuję, kurwa.
Kurwa mać, czy ja mogę... Nie wiem, co jest grane od jakiegoś czasu, po prostu skillchecki mi nie wychodzą. Ja nie jestem dziad.
Tu jesteś.
Sama jesteś dziadem. Znaczy no, no gram dziadem.
Dobra, ja ściągam.
Ja pierdolę!
Nie ściągam.
Środek idzie chyba.
Wlazła mi tu prosto. Jak w masło tą... Z tym swoim kadzidłem.
Ta na środku.
Oczywiście jest plaga, ja mam apteczkę. Kurwa, ona za mną idzie. Może nie pójdzie tu?
Nie, kopię geny.
Nie. Dobra, to korzystając z tego, że mnie ciulła berłem zamiast tym, to się poleczę tą apteczką, żeby chociaż na coś była. Ja pierdolę, no nie wytrzymam. Co jest grane z tymi skillcheckami? No to jak uciekałem, to miałem jakiegoś gena, słyszę. O, widzę, że ktoś tu totemy niszczy jak ja. Gdzieś tu był.
Granie strategeny.
Zniszczony.
Bo mnie gościu tuneluje.
Idę do głównego z powrotem. Coś tu jest. Kto tu jest?
Spróbujcie skręcać
No przyszedł.
A!
geny.
Alan Wake.
Dobra, przestała.
Kurwa, no, bo tu przyszła. Za mną nie poszła.
No, też nie.
Trzeba skręcić w mainie na samym początku.
No chcemy.
Za mainem.
Ale Gena też nie kopnęła.
Dobra, jestem w dupie.
Dobra, wróciłem do maina, jak coś.
Wszystkie palety poszły.
Ja ani jednej nie zrzuciłem.
O, zostawiła, zostawiła mnie. Idzie do maina.
No. Jezus, ona jest cicha! Ona jest cicha. No, ma majsterkowicze najpewniej.
Ale wcześniej ludzie tymi perkami nawet nie grali, to co się stało?
Schowałem się za ścianką. Ciekawe, czy mnie znajdzie.
Martyna, uważaj.
Za.
Co ja tu słyszę za gena?
Za mną leci.
Brzmi, jakby były dwa geny w mainie, nie? Ale to taki szczegół.
Są trzy.
Trzy w mainie?
Trzy w mainie są.
No właśnie, bo ja słyszałem jakiś taki robiony za, za jakoś za ścianką. Ale wróciłem się do tego głównego, głównego. U nas na osiemdziesiąt procent. Nie miej teraz haków plagów, dziękuję.
Do... Do maina idzie.
O kurwa, leczy się, leczy się.
Nie, no błagam. Daj dokończyć to. Żyga już tu, ale skończyłem! <laughs> Haha! Chuj ci w dupę. <laughs>
Lepiej ściągać.
To mnie idzie.
Powinno być osiągnięcie.
Kurde. Pierdolona trafiła mnie, kurwa.
A mnie nie podniosła. Poszła w pizdu. A, poszła po ciebie.
Um, nie podniósł. Podniesie bazika.
No ja tu sobie się recoveruję na spokojnie.
Nie wiem, czy zdążę.
Hmm, chyba już przyjdzie tu. Mhm.
To.
Nie, już nie idźcie, nie idźcie, nie idźcie, nie idźcie.
Hop.
O.
Lecz, lecz,
Czemu ja krzyknąłem?
Ty.
leczcie się.
Co? Nie, ono za mną biegnie, kurwa. Ja pierdolę. Super. Nie wiem, jakiś mam problem z tymi skillcheckami ostatnio. Aha, ja czekam, aż mnie poleczysz. <laughs>
Ja pierdolę!
Dobra, ja się macam. Nie. Ale... Idzie moimi śladami?
O, wzięła ten.
I wtedy się krzyczy.
Ta.
Mm, jak bierze ten.
Zabiła mnie.
Nie, no ona tu wraca, no ja pierdolę, no. Kobieto, ogarnij dupę. Nie wraca, wraca. Gdzie ona kurwa jest?
Znowu za mną.
No tak krąży?
Ta.
Dobra, wracam do gena.
W tę stronę.
O kurwa, czekaj, bo ja się zajebałem w akcji trochę.
Tam gdzie gen? Nie, wraca się na gena.
Niszczy. I idzie w stronę haka.
Mhm.
A.
No i co?
Nie, skręci się koło tego gena.
No właśnie mam terror cały czas, nie wiem co tu zrobić.
Idę za tobą.
A mną leci. No.
Klasycznie. Ona go obrzygała? Kiedy on?
Nie odpuściła mi.
Teraz tu przyjdzie.
No idzie już.
Ja pierdziu! Co to jest gen, którego jak zrobimy, to nie będziemy mieli pewnie trigena. Szuka.
No mnie ma.
No, bo ja za daleko już byłem.
Dobra, idę z nim gdzieś daleko. Że zaraz na hita będę.
I tak jest dupa już.
Aha, nie, nie zostawię.
No to zaraz tu przyjdzie z powrotem.
Teraz, to zaraz już zostawię. O,
Jeszcze pewnie będzie cicha. Kurwa, jest cicha! No ja pierdolę! Akurat byłem odwrócony w drugą stronę i się...
Bazalt, kurwa. Żeś mnie...
Ja jebie. Ten gen jest tak na osiemdziesiąt procent, ale on go zaraz skopie, jak mnie powiesi pewnie.
Uszy... Uszy mi wybuchły.
A czemu?
No, żeś tak ryknął.
Bo się przestraszyłem. <laughs> Ja se kręcę gena, jestem odwrócony w drugą stronę patrząc. <laughs> A ona nagle przychodzi. Szmaciurka.
Wiem, o co chodzi.
Majsterkowicza pewnie miała.
o
Co się tam dzieje? Jest jakaś popierdolona troszkę. No i chuj. Co podniesiecie? Podniesie, uff.
Dobra, Martyna, kończ tego gena, kurwa, i... Szukasz hacza, masz dead harda.
Masz bramy do...
Dasz radę. Bramę do tworzenia. Wszystko.
Obiego do ściągnięcia.
O kurwa.
Adrena...
Nie zadziała ci tak adrenalina.
No właśnie, też tak widzę, że ona szybko biegnie, ale dalej kaszle.
A, speeda ma, ale nie ma tego już.
No wiem, wiem. Ten speed w tej adrenalinie to tam chuj. Najważniejsze jest to, że leczy i podnosi. Znaczy speed też spoko, nie? Ale...
No, teraz jak dostanie ten, wejdzie nowy patch, to już nie będzie tak fajnie.
Kurde, no trochę lipa, nie? Bo to było spoko właśnie, że byłeś ugadany, że jak masz adrenalinę, to cię ściągają i spierdalasz, nie? A tak to to... I wyleczą.
No, teraz już tak nie będzie. Nie, moim zdaniem to też było broken. Strasznie broken.
No moim zdaniem nie.
Za to zmieniam sklep. <laughs>
No właśnie!
To też.
A może by coś killerowe? Ki- killerom popsuli. Tak jest
I w
No słuchaj.
mój...
dodatku,
Co?
Teraz po, teraz po następnym patchu, z tego co słyszałem, to Blight z S tieru spadnie do B, do B tieru.
w dodatku pod...
Takiego nerfa dostanie.
No dobra.
On już nie będzie mógł się odbijać w nieskończoność o jedną, o jedną rzecz, nie?
Tak, to już, to też już będzie zablokowane.
Znaczy mnie chodzi bardziej o perki, wiesz. A to, no znaczy to spoko akurat.
No.
Jeszcze przez to, że sklep zmieniam, to te y, wszystkie rzeczy podrożeją.
Ja słyszałem, że skiny mają podrożyć trochę.
Tak, tak.
No, że jakoś tak ma być, że mają być jakieś takie, że zwykłe, jakieś specjalne, coś takiego. Nie wiem.
A i wszystko ma podrożyć. No powiem wam, że...
Kurwa, robi się z tego...
Nie, nie. A to było fajne.
Ja to bym dodał jeszcze taki.
Znaczy to było fajne, ale jak ja próbowałem, to zawsze trafialiśmy na takich, którzy byli ogarnięci i w sumie to było takie, że dostawałeś szybki wpierdol i...
Ale wiesz, ale fajne do nauki było, nie?
I do domu.
Bo tak wszyscy bez perków.
A to tak, tak. Znaczy, znaczy mogliby też coś pokombinować z trybem y, gry, że na przykład nie geny, tylko coś trudniej zabić albo coś, żeby było bardziej horrorowo się zrobiło z powrotem, niż takie zapierdalanie znowu, nie?
Andres.
Tylko po prostu bez perków.
Chłopczyni.
Mhm.
Albo jakiś hide and seek może zrobić, nie?
No.
O, sorry.
A tym razem to nie byłem ja. <laughs> Mogliby pokombinować z jakimiś dodatkowymi trybami, no co im szkodzi?
Ten z toporu.
Nie no wiesz, sklep ważniejszy, nie?
No tak.
Muszą skądś te pieniądze mieć.
Kurwa. We mnie wpierdoli się, jak w masło! Albo i nie jeszcze jak w masło, ale zaraz jak w masło. Kurwa, ona coś tak słabo im idzie to rzucanie. Kopię gena. Idzie twoimi śladami. Albo nie, topory bierze. Kręci się tu obok szaka gdzieś.
Kurwa, nie zdążę.
Poszła. Kurwa, ale żeby tak unikać? A tu totem w ogóle jest.
Mm.
Zrobię.
Drugą. <laughs>
<laughs> Czuje do mnie.
Szybko!
<laughs> W kółko się biegam.
Nie ma tych, nie ma, nie ma już toporu.
Ona jest chyba cienka.
A topory. Na mnie jest sfokusowana.
A?
Widziała, czy jak wiesi, to widzi.
Okej.
Co?
Jakby wiedziała, że tam się leczyłeś.
A. Ja zrozumiałem, że jak ona wisi, to widzi.
No, tak to wyglądało.
Wraca się pod hak.
No nie. No. Nie pogrzewam.
Kurwa!
Na mnie jest.
Dobra, idź, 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 idź.
BuzzAlt, y, mógłbyś wyleczyć?
Gdzie? Kogo?
No, Jimmy'ego.
A, że Jimmy'ego? Idę.
Bierze.
Dobra, idź, idź, ja tu się pogonię. Dobra, jest na mnie, to git.
<laughs>
Dzięki, Bazik, dzięki.
To było z przyjaźni. Miłości.
No, na pewno.
No, nie, no nie wierzę.
Ale patrz, jak cię ładnie wyleczyłem. Gdzie był ten gen, co taki robiłeś?
Ja robię.
A, dobra. To ja wracam do tego swojego.
No. Nie wiem, komu się robię.
A, to ten mój. <laughs>
Ale na mnie idzie, no.
Dobra, to weź rób tego.
Dobra, to ja idę ściągnąć. Ale ominę sobie główny.
Kurde. Nie no, na mnie cały czas.
Ciekawe dlaczego. Tak się siadanie nam... <laughs> No właśnie. To potem przyspieszę leczenie.
Latarkę będę mieć, jak coś.
Co?
Latarkę mam. Jak się zabiję, to możecie wziąć.
Ha, bo ty umierasz, no tak.
No.
Ty, ono... Tu rzuciła? Czy mi się wydawało?
Mhm, kupiła, no.
Potem.
Co ona ma? Memento, czy co jest, kurwa? Gdzie Martyna leży?
Podnosi.
A, no to chuj.
Koło maina. Idzie na górkę? Nie. Toporek.
Mogłem cię nie leczyć, obitko. Polecieć, podnieść Martynę. <laughs> Naprawdę. Oj, bardzo blisko mnie. Ale trudno.
Aha, on tu idzie.
Najważniejsze, żeby Bazik tam skończył po, tym, tam, po tamtej stronie, bo ona tam powinna pilnować.
No na chillu. Jak mi nie wpierdoli się z toporem w łeb, to na chillu sobie go zrobię.
Nie, nie, tak. Atakuję, zostawiła mnie.
O to
Jakie to kurwa hitboxy ma?
A gdzie ty kręciłeś?
Przyszak.
Okej. Dobra, boom.
Ja pierdolę.
Myk. Dobra, ja ściągnę. Gdzie ty,
Ona cię chyba nie powinna widzieć.
Gdzie ty kurwa? A tam!
Ty kręcisz?
Dobra, czekaj, cicho.
No poczekaj, kopię mojego gena, uważaj.
No właśnie widzę. Czekam, aż sobie pójdzie. Coś celuje.
Teraz, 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 teraz.
Biegnę, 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 biegnę. Normalnie to bym dotknął gena, ale tak to się nie opłaca.
Nie, nie skończę go.
Bazik, wylecz.
Leczę. Kopię gena. Tylko jej nie widzę. Idzie na górkę.
Jest na górkę.
Jest po, generalnie po drugiej stronie mapy.
Goni mnie.
To dawaj szybko.
O, dawaj, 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 dawaj. A, bo dobra, chuj. Dobra, dobra, dokończysz mnie.
A co chciałeś? Ja cię nie doleczyłem?
No bo nie doleczyłeś mnie. Dawaj, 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 dawaj.
Gdzie ty jesteś, kurwa? Jakim cudem ja cię nie doleczyłem?
Dobra. Dobra, dawaj, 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 dawaj. O kurwa.
I ona już tu napierdala. Ja pie... Idzie za mną?
Dobra. Wróć do tamtego gena.
Ale to...
Tak, tak, jeden.
Kurwa, wbiegłem jej w mordę, no ja... No.
O kurwa, Bazik.
No dobra, no ja mogę wisieć, nawet do dwójki. Tylko że ona wali w ciebie.
Kurwa, tu kupujemy czas.
Chodź tu, głupia szmato z uszami. Podnieś mnie i zawieź. No patrz, jak mogę być wyjeba... mogę być wyjebany i wisieć na haku, to ku...
Masz adrenalinę? Masz? Czy nie masz?
Ja mam.
No.
Dobra. Najważniejsze.
No kurwa, kończ.
Odpalać od razu, tak?
No!
Teraz.
Pyk! Hehe! Chuj jej w dupę. Co no, BuzzAlt? Co miał być? O kurwa!
No ile jest brama?
Chodziło mi o nią z uszami, bo ona ma króliczą maskę. Nie chodzi mi o fęguszkę z uszami. Może otwieraj, otwieraj, otwieraj.
No i chuj.
Otwieraj i uciekaj.
Nie no, Jimmy znowu?
No ona jest przy mnie, rzuca was, rzuca w was.
Za toporkami.
No ale... Chodź tutaj za ten.
Ja jestem prawy.
Otwierać czy nie?
No jeszcze nie.
Otwieraj, no i uciekaj.
Idzie to, idzie to, idzie to, idzie to, idzie to.
Dobra, czekaj. Otwieraj ty. Ja pierdolę! O!
Nie, latarka.
<laughs> Piękne.
Nice, nice, wyjście, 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 bo może klapę będę miał.
A ty się ściągnąłeś?
Sklapa. Po, pra- po lewej.
Ja pierdolę.
Ty się ściągnąłeś?
Ale on nie wisiał.
Aha!
On leżał.
Ona wie, gdzie jestem.
Biegnij.
Biegnij, Jimmy, biegnij!
Szybciej.
Kurwa, biegnij! Biegnij!
Nie da to.
No nie.
Ja pier... Poczekaj ci i zamknij ci przed mordą. A może ci daje uciec?
Może ci da, idź może, co?
Nie, ona mi zamknie to przed mordą.
Znaczy, najpewniej tak. Najpewniej tak. Nie no, to idź do kibla, Arianka, no co ty gadasz? W gacie nie wypada. To co, idziesz do nas na tego niestandarda? Bo muszę się przerzucić z kanałem na Discordzie. Bo jesteśmy na Only four.
Z tym debilem grać? No dobra.